Mam pięćdziesiąt trzy lata, mam dwoje dzieci, jestem z wykształcenia fizykiem, pracuję w szkole na Bajkowej i bardzo tą szkołę lubię.
Zaczęłam uczyć, jak miałam dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia cztery właściwie. Cała młodzież ustawiała się szpalerem i czekała na moment, kiedy pani woźna zacznie mnie gonić po schodach i, i krzyczeć, gdzie masz kapcie.
Lubię uczyć w każdym bądź razie. Jak tylko skończyłam studia, to miałam pracować w instytucie naukowym i właściwie sama z własnej woli poszłam do szkoły. W związku z tym jest to rzeczywiście coś, co mi sprawia przyjemność. Za każdym razem jest właściwie coś innego. Młodzież ma fajne pomysły, w związku z tym generalnie nie jest w tej szkole nudno.
Temat lekcji: obliczanie oporu zastępów.
Po pierwsze, wydaje mi się, że trochę jestem za mało konsekwentna. Czyli na przykład straszę, że nie wiem, postawię jedynkę, postawię punkty karne i tego nie robię, bo summa summarum jakoś tam tego ucznia jest mi szkoda.
Przekonajcie mnie, żeby wam przełożyć sprawdzian. Błagamy, błagamy!
Poza tym tak naprawdę najbardziej właściwie zależy mi na tym, żeby Państwo, którzy się ze mną uczą, nauczyli się.
Dobra, proszę Państwa, widać najpierw jeden, dwa, trzy, potem cztery, pięć, potem sześć, siedem, osiem, prawda? Żeby nam się porobiło po jednym oporze na tych gałązkach, które są połączone e, równolegle.
Każdy temat właściwie jestem w stanie powtarzać, nie wiem, sto pięćdziesiąt razy do bólu, żeby wszyscy zrozumieli. Poza tym co? No wydaje mi się, że generalnie jak coś tam tłumaczę, to chyba jakoś tam wszyscy rozumieją. To znaczy zazwyczaj było w szkole tak, że nawet jeśli ktoś tej fizyki za bardzo nie rozumiał, to generalnie lubił na fizykę przychodzić po prostu. Nie, nie było czegoś takiego, że ktoś się bał, że był jakiś atak histerii przed klasówką i tak dalej. Strasznie też mi było sympatycznie, jak zaczęłam tutaj uczyć i, i dostałam jakąś taką nagrodę z, z Buma, czyli bardzo udanego miesięcznika.
Więc jeżeli chodzi o osobowość roku, e, wygrała pani
Beata Haryta-Galas.
Pierwsze Pani przychodzi do głowy, kiedy myśli Pani o Charycie Galas?
Urocza kobieta. Przyjemna, dowcipna, wesoła. Naprawdę, chciałabym z panią Charytą znaleźć się na bezludnej wyspie. Jeżeli z kimś, to z nią na pewno.
A jest bardzo miłą kobietą.
Pani Charyta jest...
Przychodzę pewnego dnia na pierwszy dzień wiosny do szkoły i oczom nie wierzę. <laughs> Widzę różowego króliczka. Oczy przecieram, na nosie mam takie piękne, okrągłe okulary, bo jestem pani profesor. I co widzę? Różowy królik pali papierosa. <laughs> Było to niesamowite przeżycie.
Wymyśliłam, że w stroju różowego królika stanę na głowie. Słowo się rzekło, więc stanęłam na tej głowie, na sali gimnastycznej. Właściwie najbardziej ubolewam nad tym, że pan Radestowicz postawił mi za to stanie na głowie trzy plus. Bardzo lubię swoją klasę. Myślę, że jest bardzo nieprzewidywalna. No, mamy paru ananasów, ale myślę, że może jakoś w tym roku nam się troszeczkę uspokoją. Myślę, że są fajnymi ludźmi i myślę, że jakby no, wyrosną z nich wartościowe osoby po prostu. Powinno być tak, że jeżeli już ten biedny uczeń naprawdę, no nie wiem, nie radzi sobie z materiałem, może fajnie przynajmniej jest napisać, nie wiem, bardzo ładny, masz bardzo ładny charakter pisma, albo jestem zafascynowana metodą, w jaki sposób piszesz Y, załóżmy. Uczeń powinien mieć możliwość, nie wiem, napisania załóżmy trzy razy jakiegoś tam sprawdzianu. Pierwszy raz nie na stopień, żeby się w ogóle zorientował, na co właśnie będziemy zwracać w tym sprawdzianie uwagę. No co oczywiście jest jakąś tam utopią, ponieważ jest to prawie że niemożliwe. Ja uczę dwanaście klas, razy trzydzieści osób, razy powiedzmy, nie wiem, tam przynajmniej jeden sprawdzian czy dwa w miesiącu, plus jeszcze te dodatkowe, czyli właściwie raczej pomysł zupełnie nie ma szansy. Nie ukrywam tego, że palę i właściwie jeżeli tam zdarzy się jakiś osobnik przyłapany przeze mnie na paleniu, no to mówię, że nie powinien tego robić choćby na przykład ze względu na jakieś tam konsekwencje zdrowotno-finansowe.
Zobaczysz, dostaniesz zapalenia płuc i będę ci miała na sumieniu.
Do jakiego zwierzęcia? Hmm, do osła, bo jestem strasznie uparta.
No tak, ja wiem, że osioł tak też jest głupi, ale, ale głupia zdecydowanie nie jestem. Natomiast jestem strasznie uparta i myślę sobie, że stąd ten osioł. Chciałabym przede wszystkim przekonać Was, że powinniście się uczyć jakby dla wiedzy, że owszem, te stopnie rzeczywiście w gimnazjum są ważne, bo one jakoś tam e, e, ustawiają Was do liceum. Natomiast słuchajcie, te stopnie naprawdę nie są aż takie ważne właśnie jak wiedza, którą w sumie tutaj zdobywacie. I na przykład ja jestem strasznie zadowolona zawsze, jeżeli dowiem się czegoś nowego. Uczymy się całe życie i powinniśmy się uczyć dla takiej własnej satysfakcji. Ja wiem, że może to tak trochę brzmi dziwacznie, ale naprawdę myślę sobie, że jakby wiedza i jakaś taka wrażliwość człowieka to jest coś, czego nigdy nie stracimy.
No to Aniu, tradycyjnie zgodnie z umową o tych dolarach będziemy rozmawiać przy o tararara, tararara.
Ale najlepiej to by było dwieście dolarów.
Dobrze, ale dwieście tysięcy.
Znaczy dwieście tysięcy, tak.
Dobrze, oczywiście, bardzo chętnie, z przyjemnością, tylko tak jak powiedziałam, muszę iść do banku, rozmienić i ci pożyczyć.
Widzę to na tył. Teraz tak.
Michał, mam nadzieję, że to uzupełnisz, chłopie.
Tak.